Okej, moi kochani, siemano wam wszystkim. E, jest to kolejny odcinek, Zagrajmy w Darksiders <clears throat> dwa, przepraszam za moje gardło. Mikrofon, dobra. I mm, główkowania była co niemiara, żeby y, ogarnąć, jak to tam trzeba zrobić. I nareszcie myślę, że wykminiłem. Jeszcze zauważyłem jedną rzecz, że mogę karmić, jakby, nie mogę, nie. Kurwa, czekajcie, jeszcze raz. Sekundę. E, equip. Nie. Czekajcie. I da się ją jakoś more information. Accept. Czekajcie. Da się to jakoś. Kurwa. W jakiś sposób da radę to ulepszyć. Tylko chuj wie jak. Szczerze mówiąc, nie mam bladego kurczę pojęcia. Mm. Hmm. Dobra, po, pobawię się tym kiedy indziej. I akula tu jest? Jest. O. Dobra, teraz wam przedstawię plan, jaki, plan, jaki wykminiłem. Kurde. Roluj tą kulę. No. Dobra, dobra, idzie, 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 dobra. Trzeba ją przetoczyć tam. Po czym wziąć wybuchającą kulkę. Kurde. Wziąć, już chyba wiecie, o co mi chodzi, a jeśli nie, to zaraz się przekonacie. Wziąć wybuchającą kulkę, rzucić w tą kulkę. Stanąć na tym. I teraz strzelić w to, żeby to, żeby tamta kulka się przetoczyła przez bramę. I tadam, mamy rozwiązanie zagadki. No nie powiem, że to było proste, bo nie było. Trochę dosyć sporo się nad tym głowiłem. Ale dobra. Ładnie brama odblokowana. Możemy iść. Dobrze. Jest czternasta trzydzieści tego samego dnia, co nagrywałem poprzedni odcinek. Więc... A głowiłem się nad tym z dobre pół godziny, szczerze mówiąc. Muszę wreszcie wydać tą kasę na jakiś fajny ekwipunek. Dobra. Muszę sfokusować przeciwników i, i nadupcać. A może się trochę... Może kosami się wreszcie pobawię trochę. Bo w ogóle ich nie używam, przestałem ich używać. Przez to, że, że te moje... Po co ja robię? Tadam! I poszli po nich. O kurde!
Dawaj, critical bitch. Padły. No, no chodźcie, no, no co? Co on robi? A macie, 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 dobrze. Co to było? Uuu. Co ja właśnie equipnąłem? No, wyglądamy, zaczynamy wyglądać fajnie. Idziemy tu. Open the door. Okej. Jakie kombosy im sadzę. B, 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 B. I finish. I dwóch naraz? Nie. Ale go trochę jebło na szczęście. B, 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 B. Jeb, finisher. Dostaję dużo więcej expa za finishery chyba. Kolejna kulka do rzucenia. Zaraz coś będę musiał, tam jest dźwignia. Gdzie muszę rzucić? W co muszę rzucić? Nie wiem. Jebnę tu. Ale jebło. Dobra. Przesuńmy wajchę i zobaczymy, co, co się stanie. Woda się wylała. A ja jestem Bogiem. Mhm. Co teraz? Aha, na dole już byłem, czyli tam lepiej jest nie schodzić. A, bo tamta kulka była do rozwalenia tego, co ja rozwaliłem wcześniej już. Nawet nie muszę pływać, on sam to robi. Patrzcie, jak on szybko to robi, jak pływa. Tu jest skrzynka. Nie, tu jest skrzynka. Skrzynko, nie, nie, nie zosta-, a nie, ona jest na dole. Oj, tam cicho. Hyc i hyc o podłogę. Kto ma dziecko, niech da dziecko. Dziecko, kurwa, bęc. Nie, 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 wracaj, wracaj, dobra. <laughs> Płyń do końca już. Co on zrobił? Be- backflipa. O fuck. Stary, no ej, ale ta woda jest fajna, ładna. Dobra, wychodzimy stąd. Nie, gdzie mój ptaszek jest? Po co tam? Tam nie chcę już. Teraz idziemy tam. Tu jest przejście? E, nie, nie ma. Ale ja nie chcę tam wracać. Ptaszku, ogarnij dupsko. Ja tam nie wracam. Ja idę zaraz tu. Ten ptaszek pokazuje mi co, co, czy, że, że tam trzeba coś zrobić, ale ja nie wiem. Tam wszystko zrobiłem już.
Dobra. Komnata za skrzynią. I masą przeciwników założyć. No właśnie. A macie, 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 macie. Badży, badży, badży. O fuck, więksi przeciwnicy. Przelecę was wszystkich. Dobrze, jedziemy. I moimi i kosami. Dobrze ich, dobrze, jedź, frajeru. Muszę sobie, albo sobie kupię lepsze kosy. O Jezu, ale kamera się zbugowała. Bagowała. Dobrze, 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 jedziesz. Dobra. Bez opierdolania jedziemy tym. <laughs> Już rozjechany. No i nie ma. O! Czy jakiś bosik mini? No. Najwyraźniej. O kurde! Czy to był left trigger i right button? A tak, to było do robienia. A masz! Tępy chuju. Lubisz to? Yeah, you like it. Yeah, you like it. Nara, suko! Też tak umiem. O kurde! Ale mi jebnął. Nara. Ale ja go cisnę, Jezu. O ty suko drętwa. Gin, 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 gin. A cię pojadę teraz. O patrz. O, uciekaj, uciekaj. Dobrze, dobrze. Trochę ammo na ciebie zużyję i... I po tobie. Łe, ohydnie się rozpada. Fuj. Uuu, pick up. Nie, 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 nie. Hold. O, equipnąłem sobie od razu. Czekajcie, jak to wygląda. Fajnie, no nareszcie wyglądamy jak Bóg. Co właśnie rozciąłem coś. Czy ja znalazłem... Aha, he, myślałem, że hełm taki do założenia dla mnie. Ja nie wiem, co można z tym robić, szczerze mówiąc. O! Zrobiłem jedną część, czyli to ja tak miałem tu iść. Open the skrzynka. Uuu. Moje kosy to są czterdzieści trzy czterdzieści dziewięć. Te same? Ale inaczej wyglądają! A czekajcie, zaraz sobie obejrzę statystyki tych obu kos, kus. Mam teraz tą wyekwipowaną. O, an upgrade. O.
Mogę ekwipunkiem sobie zwiększyć ekwipunek kosy. Czekajcie, to ma... To jest słabe. Damage się zwiększył. Mogę sobie wybrać. Czy chcę frost damage, critical damage. Chyba wezmę critical damage jedenaście procent. Procent. Eee, critical damage. Ale teraz jest przykokszona, o kurwa. Up upgrade, no właśnie. I to też sobie z up up. Nie, un... Equip. Nie mogę tego zupgrade'ować, co za syf. Hmm. No bywa. <gasps> Ale to jest... Kurwa, jakie to ma moc. Ale nie, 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 jest, jest za wolne jak dla mnie. Ja potrzebuję broń szybką. Equip. Equip. To mogę zupgrade'ować. Nie. Można upgrade'ować tylko kosy. Niestety. To jest najlepsze. Nie. Equip. Aha, ja mogę upgrade'ować kosy całym ekwipunkiem. Mogę, mogę upgrade'ować tylko kosy, ale jak już up-, upgrade'uję, to mogę całym ekwipunkiem. To ma czterdzieści trzy. To ma sześćdziesiąt na siedemdziesiąt dwa. No ta kosa nie jest, nie jest jeszcze taka dobra jak moje pięści. Czy jak te moje ten piąchy, czy tam coś. Dobra. Where am I? Okej. Więc nauczyłem się upgrade'ować. Jestem z tego dumny. Kurde, miałem, <laughs> miałem to boss sprzedawać, ale, ale większy damage jest, jest jednak lepszy. Czemu mi... Chyba, chyba nie zebrałem czegoś tam, co miałem zebrać, dlatego mi tam każe wracać ptaszek. Dobra. Open. Gdzie teraz, ptaszku? Prowadź. Gdzie ty lecisz? Prowadź mnie, gdzie mam... Gdzie czegoś nie zebrałem? Jestem tu. Gdzie mnie prowadzisz, no? No idę już, idę już. Kurde, wracam się do tej samej lokacji. No jestem tu, ptaszku. What now? Mam iść tu?
Ptaszku. Mm. Tak, tu mam iść chyba. Nie. No co ty robisz, kurde? Zwodzi mnie za nos mój własny ptak. No. Dobra, idziemy tu. No i co, i czegoś tu nie zrobiłem, nie zebrałem? Nie rozumiem. <laughs> Mam jeszcze raz tą wajchę przesunąć? Nie, już jest przesunięta, no to o co chodzi? No dobra, tu. Wchodzę tu i co teraz? No, nie rozumiem. Co mam teraz zrobić? Ptaszku. No i kurde, ja nie, nie rozkminiam, o co mu chodzi. Jest, no... No tu jest to. I muszę iść tu, ale nie mam klucza. Hmm, no. No nie mam pojęcia, co mam zrobić, uleczę się. O, o, o. Przyleciałeś tu. A tej wajchy już się nie da przesunąć. Mam tam zejść na dół? No chyba sobie żarty robisz. Jak się zbugował! Aha, ha, ha, głupi ptak. No, nie rozkminiam, o co mu chodzi. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy co... Zobaczymy, co się stanie. Do wody, hops. Nie wiem, czy ja tam czegoś nie zrobiłem. Nie zebrałem czegoś, nie mam pojęcia, dobra, nieważne. Straciłem czternaście minut na, naprawdę na nic. Dobra, ja stąd wychodzę, bo kurde, no... Denerwuje mnie. No właśnie, miałem tu wyjść. Dzięki temu poziom wody się podniósł. I mam iść tam? Chyba tak.
Show me the way.
No właśnie, show me way. Show me way. No właśnie, tutaj płyniemy.
Płyń szybko. Jakie on robi obroty, jo. I chyba ma nieskończony tlen pod wodą. Bo tyle, co, co zauważyłem. O, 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 w dół. Dobrze. Bardzo fajne te lokacje są. Mi się, mi się naprawdę zajebiście podobają. Kurde, ja powinienem jeszcze Dead Space'a nagrać, a mi się nie chce tak strasznie. Show me way. No, ładnie. Show me the way, yeah. Dobra. Tam jest skrzynka. Aha, czyli miałem iść zupełnie w drugą stronę po skrzynkę. No nie, do wody. Kurde, snake. Na górę. Na górę, na górę. Teraz w tę, w tę stronę. Dobrze, nauczyłem się biegać po ścianach. No, skrzynka. Słuchawki mi się plączą. O, jakiś, jakiś E Q, fajny health pot. Bierz. I, i, uuu, fajne coś. Okej. To by było na tyle. I jak ładnie wskoczyłem do wody. Niczym syrenka Ariel. No nie, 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 nie. Na bok. No, na bok. Dobrze. I dobrze. Na górę. Jak on fajnie skacze. O, coś się będzie działo. O, pewnie. Wrogowie przyjdą i tutaj co, co zajebiści. Ile was tu? Matka was więcej nie miała. Pojednało was. Ale lecę moimi kosami teraz. Te kosy mają większy knockback. Dzięki, dzięki czemu łatwiej jest mi to ogarnąć. Znaczy, mają, mają większy knockback, zadają większy knockback. Dobrze. O, przyszedł, przyjdzie tatuś. Kurwa. Tępy chuj. No to jeszcze, jeszcze, jeszcze ja tych biję frajerów. No super, teraz mi mówi, że lewy trigger to jest fokus. Jakbym ja tego nie wiedział wcześniej. Dobra, moimi... Muszę się uleczyć, kurde, po co ja użyłem apteczki? Po co ja użyłem potę? Mogłem sobie zostawić.
Mogłem sobie zostawić tą potę, szczerze mówiąc. Pudło. W dupsko, w dupsko, dupsko i uciekaj, uciekaj, dobrze? Jedziemy, jedziemy, dawaj, jazda, jazda, jazda. Ja tak, Jezu, jak ja się zawsze wczuwam w te gry wszystkie. A masz! <laughs> Przeleciałem cię. O fuck. Pudło. <laughs> Tępy. Teraz cię dojadę. Nie zdążyłem się nawet zaatakować, pało. Jest jakiś health pot? Proszę. Chyba nie ma. Oh, what the fuck? Slow. Czekajcie. A to nie ma mowy. Jak jest slow, to nie. <laughs> Nie no, sorry, nie. Ej. To są te moje, te Uber Pro. A, bo tam jeszcze jakieś leżały tutaj gdzieś z kogoś, z kogoś wy, wy... O, tutaj są. Podniosę je sobie i ulepszę moje. Są takie same. Ale te upgrade'ować można, hehe. Suffering. Teraz będzie lepsze. Będą. Szkoda, że można upgrade'ować tylko te kosy. Dobra, czyli w tą stronę teraz mówisz, ptaszku. Tu nic nie ma. Więc lecimy. Ale dobra, wiecie co, zauważyłem, że odcinek może dwadzieścia minut, więc pożegnam się tu w tym miejscu z wami. Nasza śmierć już wygląda zajebiście. Więc dzięki jeszcze raz za, obejrz-, za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się podobał, to nie zapomnijcie dać, dać łapki w górę, żebym wiedział, że wam się podoba. I, yy, i czekajcie na następne materiały. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.